W Ewangelii mówi Jezus, że nazwał nas przyjaciółmi swoimi, dlatego że oznajmił nam wszystko, co usłyszał od swojego Ojca. On jest przyjacielem, bo, bo wszystko nam wyjawił, bo wszystko nam powiedział, bo całkowicie się przed nami otworzył ze wszystkim, co tylko, co tylko przyniósł na tą ziemię. Pytanie się rodzi takie. Czy my też nazywamy Jezusa przyjacielem? To znaczy, wiem, że czasem tak mówimy, ale czy to jest naprawdę przemyślane mówienie o Jezusie, że jest moim przyjacielem? Bo, bo czy ja też Mu wszystko wyjawiłem, czy ja też Mu wszystko powiedziałem, czy o wszystkim z Nim rozmawiam, czy każdy stan mojego wnętrza, czy każdy stan mojej, mój emocjonalny, czy każde wydarzenie, które przeżywam, czy się z Jezusem, moim przyjacielem, tym dzielę. Jezu, nazywam Cię moim przyjacielem, bo, bo wyjawiłem przed Tobą wszystko. Czy tak jest? To wam powiedziałem, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, oraz abyście wierząc mieli życie w Jego imię.